Piątek, dwudziesty piąty tydzień zwykły. Pierwsze czytanie z Księgi Koheleta przypomina nam o tym, że wszystko ma swój czas i jest wyznaczona na wszystkie sprawy pod niebem godzina. Przepiękny poemat, przepiękny tekst. Jest czas rodzenia i czas umierania, czas sadzenia i czas wyrywania tego, co zasadzone, czas rzucania kamieni i czas ich zbierania, czas płaczu i czas śmiechu. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na to, że chyba w życiu można powiedzieć, że mamy w pewnym sensie jakąś taką, tak jak mamy ograniczoną ilość lat w życiu, albo ograniczoną ilość pieniędzy w życiu. Jak się za dużo wyda, to potem, potem jest, jest manko, potem są długi. Tak samo, że kiedy w życiu jest bardzo dobrze, to potem przychodzi taki moment, że jest źle, że jest źle. Jeśli jest super, no to, to potem jest kac. Jakbyśmy mieli, jakby była pewnego rodzaju harmonia w przyrodzie, która mówi żyj spokojnie, czy żyj w miarę harmonijnie, a jak ci będzie za dobrze, to potem będzie źle. Nie wiem, czy tak się da powiedzieć, ale, ale na pewno da się powiedzieć tak jak Kohelet, że, że jest godzina i czas na wszystko, naprawdę na wszystko i my byśmy chcieli, żeby to tylko była radość, żeby tylko był pokój, żeby tylko było pojednanie, ale jest czas na wszystko. Również czas jest na to, że rzucamy kamieniami do siebie, że płaczemy, że jest wojna, że burzymy. Ta świadomość normalności, że to jest istniejące, że to jest ludzkie, no przynajmniej nie dobija człowieka. Nikt z nas nie lubi trudnych sytuacji i, i nie chcemy przecież w tych trudnych sytuacjach wziąć, brać udziału, ale jednak ważne, żeby sobie powiedzieć, to jest życie również, to też również jest życie. Tak jak jest dzień i jest noc, tak jak jest zima i jest lato, tak jest dobrze i jest niedobrze. Po prostu jest niedobrze i trzeba to przeżyć, nie popełniać samobójstwa, nie niszczyć za bardzo człowieka, nie, nie wpadać w, za bardzo w depresję, nie niszczyć siebie. Przeżyć ten czas trudny. Czas trudny, bo jest również on czasem normalny. Czemu tak jest? Czemu tak Pan Bóg stworzył? Czemu tak jesteśmy skonstruowani? Nie wiem. Ale wiem, że kiedy przychodzi trudny czas, to słowo Koheleta mi pomaga. To słowo, które mówi, na wszystko jest czas. Był czas dobry, dziękowałeś Panu Bogu, cieszyłeś się. Jest czas zły, jest czas po prostu trudny i żyj teraz tak, jak potrafisz, potrafisz w wierności z Panem Bogiem. Jeśli chodzi o psalm, to psalmista zachwyca się w psalmie sto czterdziestym czwartym, tak samo jak w psalmie ósmym, zachwyca się tym, że Pan Bóg myśli o człowieku. Czymże jest człowiek, że ty o nim myślisz? Czym jest człowiek, że ty troszczysz się o niego? To jest niesamowite. Czy my myślimy o mrówkach? Czy my myślimy o komarach? Czy my myślimy o, o, o naprawdę jakichś takich drobnych istotach? A przecież różnica między mrówką a mną jest dużo mniejsza niż między mną a Panem Bogiem. A jednak Bóg się o nas troszczy, jednak Bóg o nas pamięta.
I oczywiście tego się nie zawsze da czuć, nie zawsze człowiek ma taką świadomość, że Bóg jest bliski, ale warto by często sobie o tym powtarzać, że naprawdę kto jak kto, ale Pan Bóg cię nie zostawi. Kto jak kto, ale Pan Bóg zatroszczy się o ciebie. Kto jak kto, ale Panu Bogu na tobie zależy. Dlatego tak bardzo ważną w życiu rzeczą jest stawiać na Pana Boga, tworzyć relacje z Panem Bogiem, wchodzić w więź z Panem Bogiem. To jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ważne. Bo jeśli będziemy bliżej Pana Boga, to wtedy też doświadczymy tej Jego troski, tej, tej Jego miłości, tej, tej Jego czułości. W Ewangelii Łukasza czytamy ten fragment, kiedy Jezus pyta uczniów, za kogo uważają mnie ludzie. No i tu są opinie różne. Jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza. Jeszcze inni mówią, że któryś z proroków zmartwychwstał. I bardzo mi się podoba to, że Jezus nie, nie strofuje, nie gani, nie krzyczy, a nie znają się na teologii. Kto to widział? Przecież ja wcale nie jestem Janem Chrzcicielem. Mogliby bardziej zwrócić uwagę, ja wcale nie jestem podobny do proroków. Robią błąd, przecież jestem Synem Bożym, jeszcze <laughs> można by dziś powiedzieć drugą osobą Trójcy Świętej. Nie. Jezus zdaje sobie sprawę, że różne są opinie ludzkie i one będą zawsze. Będą tacy, którzy nie będą wierzyli w Jezusa, będą tacy, którzy będą negowali nawet Jego historyczną obecność, będą tacy, którzy będą wiedzieli, że gdzieś tam był, ale za bardzo się nim nie będą przejmować. Pytanie, Jezus jakby nie próbuje, żeby wszyscy ludzie na świecie tak samo nie myśleli, ale zadaje proste pytanie. A wy? A wy za kogo mnie uważacie? A ty, a ty za kogo mnie uważasz? Problemem świata wiary nie jest to, czy ludzie będą chodzić do kościoła, czy nie. Problemem świata nie jest to, czy będą nawet wierzyć w Chrystusa, czy nie. Problemem świata jest to, czy ty będziesz wierzył, czy my będziemy wierzyć. A wy za kogo mnie uważacie? Gdybyśmy bardziej skupili się na sobie, to naprawdę by dużo lepiej to zrobiło dla całego świata. Taki pozytywny egoizm chrześcijański, który mówi, zadbajmy o siebie, a wtedy naprawdę będzie dużo lepiej. Gdyby, mówiąc żartobliwie, gdyby wszyscy dbali o siebie, nie trzeba byłoby nikomu pomagać. Nie trzeba byłoby nikomu pomagać. Starajmy się naprawdę myśleć przede wszystkim w takich kategoriach. Chcę ja być wierzącym do końca życia. Chcę być wiernym Chrystusowi do końca życia. Cokolwiek się stanie, cokolwiek będzie, Panie Jezu, chcę być, chcę być blisko Ciebie do końca życia. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.